Wraz ze wzrostem popularności i liczby oferowanych programów MBA pojawia się dylemat, który z nich wybrać. I na to właśnie pytanie spróbujemy odpowiedzieć w trakcie najbliższej konferencji Hospital and Healthcare Management w Warszawie, na którą Państwa serdecznie zapraszam. Dzisiaj tytułem zapowiedzi chciałbym przedstawić kilka wybranych zagadnień. Pierwsze to walidacja programu MBA. Otóż międzynarodowy standard MBA definiuje wymagania wyższe niż te, które dotyczą studiów podyplomowych w Polsce. Zatem jeśli chcemy używać w przyszłości tytułu MBA pełnoprawnie, to warto zweryfikować, czy organizator studiów zadbał o międzynarodową walidację. Na przykład studia Prometriq MBA są realizowane we współpracy ze Szkołą Biznesu Uniwersytetu w Porto. Specjalizacja. Czy wybrać program ogólny czy sektorowy, w naszym wypadku MBA w ochronie zdrowia. Otóż specyfika ekonomiki zarządzania w sektorze zdrowia nie wynika z naszej polskiej krajowej niesprawności czy też patologii, ale z uwarunkowań o charakterze uniwersalnym, obecnych we wszystkich krajach rozwiniętych, w szczególności tych, gdzie wprowadzone są powszechne ubezpieczenia zdrowotne. Absolwent tzw. ogólnych studiów MBA nie wie, że w ochronie zdrowia to podaż kreuje popyt, a nie odwrotnie, może mieć problemy ze zrozumieniem funkcjonowania podmiotu leczniczego, a w związku z tym też zarządzania nim. Organizator i formuła studiów. W każdym dużym mieście w Polsce oferowanych jest kilka programów MBA, a mimo to wybór nie taki sam, dlatego że o jakości studiowania decydują wykładowcy. Szansa na inspirację wynikającą z poznania nowych osób i poglądów wymaga podjęcia trudów i kosztów podróży. I tutaj być może warto zwrócić uwagę na programy hybrydowe, gdzie w trakcie webinariów mamy możliwość spotkania ekspertów z całego kraju, a w trakcie sesji stacjonarnych nawiązania relacji, przyjaźni z innymi studentami, to też jest bardzo ważnym aspektem studiowania MBA. Zapraszam Państwa do bliższego przyjrzenia się kryteriom wyboru studiów MBA w trakcie konferencji.